Największa potrzeba człowieka. Pierwszy Jan dwa dwa. On, czyli Chrystus, jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy, a nie tylko za nasze, lecz także za grzechy całego świata. Kochani, powodem, dla którego człowiek utracił raj, zerwał więź i relację z Bogiem i duchowo umarł i idzie na wieczne potępienie, to jest grzech. To jest grzech. Księga Kaznodziei Salomona siedem dwadzieścia, tam Salomon pisze: zaiste nie ma na ziemi człowieka sprawiedliwego, który by tylko dobrze czynił i nie grzeszył. Księga Joba. Jak może czysty pochodzić od nieczystego? Także już widzimy, że w Starym Testamencie mężowie Boży mieli świadomość ogólnej tragedii ludzkości, potrzeby ludzkości i, i tego faktu, że każdy człowiek jest i był wtedy grzesznikiem. Rzymian trzy, dziesięć, dwadzieścia trzy. Nie ma ani jednego sprawiedliwego, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Jest źle, <laughs> bardzo źle. Otóż największą potrzebą człowieka na ziemi jest uwolnienie go od kary za grzechy. Największą ukrytą potrzebą człowieka jest ściągnięcie z jego serca ciężaru grzechy i ceny, jaką się płaci za grzech. Zapłatą za grzech jest śmierć. Każde serce na ziemi ma świadomość tego smutnego stanu. Dlatego też każdy człowiek szuka na swój sposób rozwiązania ucieczki od tego stanu. Dlatego też mamy tyle religii, tyle wyznań, konfesji, wierzeń, mistycyzmu, ezoteryki, astrologii, włączając w to na przykład tak zwany ateizm, który też jest próbą ucieczki od świadomości sądu w sercu człowieka. Ateizm też jest systemem wiary, który ma na celu uspokoić ludzkie serce, wmawiając mu, Boga nie ma. Nie musisz się bać, odrzuć się negatywne emocje. Nie ma sądu, nie ma wieczności. Nie ma czego takiego jak grzech. Jednak dusza człowieka jest świadoma tej strasznej pozycji upadku przed Stwórcą i wciąż szuka ratunku dla siebie. Ratunek ten przynosi wyłącznie i jedynie jedno imię. Jezus Chrystus. I na ten temat tylko może jeden werset, mam tu wiele wersetów, ale w Dziejach Apostolskich może cztery dwanaście. Przyjacielu, tylko Jezus Chrystus. I nie ma w nikim innym zbawienia, albowiem nie ma żadnego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. Może jeszcze dziesięć czterdzieści trzy, dziesięć czterdzieści trzy też, Dzieje Apostolskie.
O nim to świadczą wszyscy prorocy, cały Stary Testament, iż każdy, słuchaj, każdy, kto w Niego wierzy, dostąpi odpuszczenia grzechów przez Jego imię. Jest tylko jedno imię, przez które dostępujemy odpuszczenia grzechów. Jest tylko jedno imię, przez które dostępujemy zbawienia i życia wiecznego. Pragniesz uwolnienia od świadomości sądu wiecznego potępienia? Pragniesz wybaczenia Twoich grzechów? Jezus jest Twoją jedyną szansą. Jezus przez Golgotę krzyż dla każdej nawracającej się duszy przynosi przebaczenie grzechów, pojednanie z Ojcem i dar życia wiecznego. Świat idzie szeroką drogą na wieczne potępienie. Celebruje bezbożność i grzeszy namiętności. Wymachuje flagami o kolorze tęczy i szczyci się swoją grzesznością i perwersją. Ale ten taniec któregoś dnia przerodzi się w płacz i zgrzytanie zębów. Ustanie śpiew i sztandary i flagi spłoną wiecznym ogniem. Wtedy będzie już za późno. Chcesz tak skończyć? Pragniesz tak wejść w swoją wieczność? Opuść ten tłum, zejdź z tej drogi, zawróć i pójdź za słowem Jezusa Chrystusa. Chwyć się Jego prawdy, zaufaj Jego obietnicom. On zawsze jest wierny, święty, prawy i na nim się nie zawiedziesz. Największą potrzebą Twojego i mojego serca jest uwolnienie nas od winy za grzech, od świadomości tego, że stoimy pod Bożym sądem, od przeświadczenia, że staniemy przed świętym Bogiem z naszymi grzechami i winą. Dlatego tak desperacko człowiek szuka ratunku i ucieczki przed tą chwilą. Posłuchaj, przebaczenie jest Twoją największą potrzebą, dlatego największym darem dla Ciebie jest śmierć i krzyż Jezusa dla Twojego przebaczenia. Krzyż Jezusa jest dla nas największym darem, bo w nim mamy przebaczenie grzechów i odpuszczenie win. Ponieważ jesteś człowiekiem, przebaczenie jest Twoją największą potrzebą, a śmierć Jezusa jest Twoim największym darem, bo w niej dostąpiłeś przebaczenia. Popatrz na obraz Boga i kim jest dla Ciebie i dla mnie. Być może jesteś podobnym człowiekiem do mnie. Narozrabiałeś w życiu nieraz. Upadasz, grzeszysz, wracasz do swoich grzechów, a może tkwisz w nich i już przestałeś błagać Boga o wybaczenie, ponieważ zwątpiłeś i w swoim sercu zadajesz sobie takie straszne pytanie: czy Bóg chce mi jeszcze przebaczyć? Czy jest jeszcze dla mnie przebaczenie? Czy znalazłeś się kiedyś w takim stanie duchowego upadku, smutku, gdzie straciłeś nadzieję na odnowę, przebaczenie, uwolnienie od winy? No i wreszcie, czy Bóg Biblii, czy Bóg, w którego wierzę, ma wciąż wyciągniętą dłoń wobec mnie? Czy się odwrócił? To są bardzo, bardzo ważne i głębokie pytania.
Spróbujmy sobie na nie odpowiedzieć, popatrzmy, co Bóg w swoim słowie ma nam do powiedzenia. Przede wszystkim, jak stwierdziliśmy, wszyscy zgrzeszyliśmy i brak im chwały Bożej. Ja jestem grzesznikiem, ty jesteś grzesznikiem, on jest grzesznikiem. Wszyscy jesteśmy grzesznikami. Nie ma ani jednego sprawiedliwego. No i co Bóg ma nam do powiedzenia? W czwartej Mojżeszowej czytamy tak. Pan nierychły do gniewu i bardzo łaskawy. Przebacza winę i występek, ale też karę. Jak wiemy, Pan Jezus Chrystus przyjął całą winę i cały nasz występek na krzyżu Golgoty. Ale co czytamy tutaj już w Starym Testamencie w czwartej Mojżeszowej? Wiecie, ten lud izraelski nie był posłuszny, był buntowniczy. My też jesteśmy tacy podobni. Podziwiam Pana Boga, podziwiam Ojca Niebieskiego. Pan nierychły do gniewu i bardzo łaskawy, przebacza winę i występek. To ważne, że On taki jest. Dalej, co Pismo Święte mówi o Bogu? Druga Kronik trzydzieści dziewięć. Ale bowiem litościwy i miłosierny jest Pan, Bóg wasz, i nie odwróci od was swojego oblicza, jeśli się do Niego nawrócicie. Widzisz, szatanowi zależy, byś zwątpił w dobroć Ojca i w Jego miłosierdzie, w Jego wyciągniętą dłoń ku tobie i żeby, żebyś przestał prosić i błagać o wybaczenie, o odnowienie. Znacie króla Dawida, jego życie i znacie jego psalmy. Wiecie, że też narozrabiał nieźle, krew miał na ręku, cudzołóstwo i napisał tak w osiemdziesiątym szóstym psalmie, w psalmie piątym wersecie słowa. Ty bowiem, Panie, jesteś dobry, przebaczasz, jesteś wielce łaskawy dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Słuchajcie, jeśli do Niego zawołam, On przebaczy. Jeśli się do Niego zwrócisz, On ci przebaczy. Jeśli się zwrócisz do Jezusa w wierze i zaufaniu w Jego krzyż i krew, On ci przebaczy. Bóg Biblii, Bóg Jahwe jest Bogiem, który chętnie i zawsze przebacza tym, którzy się o te przebaczenie do Niego zwrócą. Nie da się oszukać sobie, swoim emocjom, przeciwnikowi, że jest za późno, że już nie ma dla ciebie przebaczenia. Zaraz powiem coś dziwnego. Bo Bogu bardziej zależy na przebaczaniu twoich grzechów niż tobie na ich wyznawaniu. Bo Bogu bardziej zależy na przebaczaniu twoich grzechów niż tobie na ich wyznawaniu. Zobaczcie pierwszy Jana jeden dziewiętnaście. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, Bóg jest wierny i sprawiedliwy i odpuści nam nasze grzechy. Jeśli wyznajemy ciągle, cały czas, całe życie, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, odpuści nam nasze grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Zobacz, jakiego Boga zastajesz w momencie, kiedy do Niego wołasz, kiedy Klękasz na kolanach. Zobacz, co mówi Jan. Jest wściekły, jest zły, jest zawiedziony, że do niego wołasz, tak? Nie, nie. Czy Jan opisuje takiego Boga? Czy raczej mamy tutaj obraz Ojca, który czeka na swojego marnotrawnego syna, by wrócił, by zawołał, by wylał swoje serce i łzy, by się przyznał, co narozrabiał. Tak Bóg czeka na ciebie i na mnie, kiedy zawalimy. Czeka, by odpuścić, by wybaczyć. To, co musisz uczynić, to zawołać, wyznać. Jeśli wyznajemy grzechy nasze, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, odpuści nam nasze grzechy. Nigdy nie wątp w Jego wierność. Nigdy nie wątp w Jego dobroć, łaskę i miłosierdzie. To my zawodzimy, ale nigdy On. Psalm pięćdziesiąt jeden, dziewiętnaście. Sercem skruszonym i zgnębionym nie pogardzisz, Panie. Pamiętacie Piotra? W ciągu jednego wieczoru trzy razy wyparł się osobie Jezusa Chrystusa. Powiedział, nie znam Go. To co wy mówicie? Ja z nim nie mam nic do czynienia. Co wy bredzicie? Nie znam Go. Trzy razy w ciągu kilku godzin popełnił ten sam grzech. I może przeczytajmy właśnie Ewangelię Łukasza dwadzieścia dwa. O, o tej sytuacji, którą znacie oczywiście, co nie? Ale jest coś tam takiego, co znowu nie widziałem, a zobaczyłem. Dlatego też chciałbym, abyś się podzielić tą radością. dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery. Szymonie, Szymonie, to szatan wyprosił sobie, żeby was przesiać jak pszenicę. Ja zaś prosiłem za tobą, aby nie ustała wiara twoja. A ty, gdy się nawrócisz, Pan Jezus wiedział, że się nawróci. On jeszcze tego nie wiedział. Utwierdzaj braci swoich. On zaś rzekł do niego, no te, te sławne wyznanie. Panie, za tobą gotów jestem iść i do więzienia, i na śmierć. Jezus odrzekł, powiadam ci, Piotrze, nie zapieje dziś kur, a ty się trzykroć mnie zaprzesz. I potem ten moment pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt dwa właśnie, niestety. Pojmawszy go tędy Jezusa, zawiedli go i poprowadzili do pałacu arcykapłana, Piotr zaś szedł za nim z daleka. A gdy rozpalili ogniska na środku podwórza i usiedli wokoło, usiadłszy i Piotr wśród nich. Gdy zaś pewna służąca zobaczyła go siedzącego w blasku ognia, przyjrzawszy mu się, rzekła, i ten był z nimi, z nim, z Jezusem, i ten Piotr był z nim. On zaś zaparł się mówiąc, niewiasto, nie znam. Zrobił tak trzy razy. Podobnie. I teraz ten moment, werset sześćdziesiąt jeden. Przy tym, po tym trzecim zaparciu się, a Pan obróciwszy się, spojrzał na Piotra. I przypomniał sobie Piotr słowo Pana, jak do niego rzekł. Zanim kur dziś zapije, trzykroć się nie zaprzesz. I wyszedłszy na zewnątrz, gorzko zapłakał. Jak myślicie, co złamało Piotra? Co sprawiło, że jego wnętrze się rozdarło? Werset sześćdziesiąt jeden. Co tam czytamy? Wzrok. Jego wzrok. Jak myślicie, co zobaczył Piotr w oczach Jezusa?
Jakie oczy złamały serca Piotra? Pan Jezus rozmawiał z nim wzrokiem, język oczów. Tak też można rozmawiać z ludźmi. Niekoniecznie trzeba mówić. Czy Piotr zobaczył oczy wściekłości? Czerwone oczy Jezusa? Zła? Zawiedzenia się? Nie. To, co złamało Piotra, to były oczy miłości, oczy przebaczenia. Taki jest nasz Bóg, taki jest Ojciec Jezusa Chrystusa. Piotr popatrzył w oczy Jezusa i wyszedłszy Piotr na zewnątrz, gorzko zapłakał. Nigdy tego nie widziałem. Pan Jezus nawet nie musiał powiedzieć ani jednego słowa. Jego oczy mówiły wszystko. Czy Jezus przebaczył Piotrowi? Tak. Zanim to uczynił, Piotr już miał przebaczenie. To, co musiał uczynić Piotr, to jedynie zapłakać do Boga, zawołać o przebaczenie i to właśnie uczynił. Psalm pięćdziesiąt jeden, dziewiętnaście. Jeszcze raz. Sercem skruszonym i zgnębionym nie pogardzisz, Panie. Serce Piotra właśnie znalazło się w tym stanie i dostąpił odpuszczenia. Może właśnie dosięgnąłeś dna, zgnębiony swoimi grzechami i winami. Zobacz, Ojciec ma wyciągniętą ku tobie dłoń. Zawołaj, wróć, bo Ojciec czeka na ciebie. Może powiesz, Tomek, ty nie wiesz, co ja narozrabiałem, jak głęboko upadłem i w czym pływam. Wiesz, nie muszę wiedzieć tych rzeczy. Nawet nie chcę wiedzieć tych rzeczy. Powiem nawet, to nie ma aż tak najważniejszego znaczenia, co ty narozrabiałeś. To ma znaczenie, ale nie aż tak wielkie znaczenie, ponieważ to, co ma znaczenie, tak naprawdę to, co ma znaczenie, to jest to, co Jezus dla ciebie uczynił. Popatrzmy na krzyż. Wsłuchajmy się w głos wiszącego Jezusa. Co On tam mówi? Ojcze, wybacz im. Dzisiaj mówimy o przebaczeniu, o wybaczeniu. Jakim jest Bóg? Jakim jest Chrystus? To są pierwsze słowa, które padają z krzyża do człowieka. Ojcze, wybacz im. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Bóg Biblii, Ojciec Jezusa jest Bogiem przebaczenia. Jeśli przyjdziesz do Boga ze skruszonym sercem, prosząc Go o odpuszczenie kolejny raz, Bóg nie pogardzi tobą. Sercem skruszonym i zgnębionym nie pogardzisz, Panie. Takiego hojnego Boga w odpuszczaniu maluje nam Duch Święty na kartach Pisma Świętego. Jest to Bóg nadziei, Bóg wielu szans, Bóg łaski, miłosierdzia i przebaczenia. Kiedy przychodzisz do Boga ze skruszonym sercem, prosząc Go o przebaczenie, to po pierwsze otrzymujesz je w tej samej chwili. Boże przebaczenie dostajemy, otrzymujemy w tej samej chwili. Nie musisz jeszcze trochę pocierpieć za swoje grzechy. Nie musisz zapłacić za swoje grzechy w jakiś sposób. Nie musisz udowodniać świętym życiem Panu Bogu, że zasługujesz na przebaczenie. Słyszysz? Wstając z kolan, Jesteś wolny od swoich win i masz przebaczony grzech. To mam problem uczyć się tej lekcji. Jeśli Bóg ci przebacza, to nie masz prawa pielęgnować w swoim sercu poczucia winy. Tu mam problem. Życie w takim stanie okrada takie serce spokoju i radości chodzenia z Panem Jezusem w życiu dziecka Bożego. Ciągłe obwinianie się i uskarżanie się nie czyni mnie bardziej pokornym, duchowym czy lepsz, lepszym człowiekiem. Posłuchaj. Jezus przybił siebie do krzyża, byś przestał siebie do Niego przybijać. Jezus przybił siebie do krzyża, byś przestał siebie do Niego przybijać. Kiedy wstajesz z kolan, tak jak ci Bóg odpuścił, tak ty sobie też odpuść. Kiedy Bóg wybacza twoje grzechy, to je także zapomina. Dlatego nie powinniśmy pamiętać tego, co Bóg postanowił zapomnieć. Tak, kiedy Bóg wybacza twoje grzechy, to je także zapomina. Dlatego nie powinniśmy pamiętać tego, co Bóg postanowił zapomnieć. Hebrajczyków dziesięć siedemnaście. I grzechów ich, i nieprawości nie wspomnę więcej. Stwierdziliśmy, że Bóg wybacza natychmiast. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Bóg wybacza całkowicie, kompletnie. Zadam pytanie. Za które grzechy umarł Jezus dla ciebie? Za które grzechy Syn Boży płacił swoją krwią na krzyżu w Golgocie dla ciebie, ciebie, ciebie i ciebie? Za które? Amen. Za wszystkie. Za każde. Za te, które popełniliśmy wczoraj, popełnimy jeszcze dzisiaj, przed snem i popełnimy je może w ostatniej godzinie naszego życia. Dlatego to jest doskonała ofiara, wieczna ofiara, niepowtarzalna ofiara, bo umarł za nie wszystkie. Kiedy prosił Ojca na krzyżu, Ojcze, wybacz im, tam w tym zdaniu ukryte jest to, co oznaczało wybacz wszystko, co, co uczynili i co uczynią. Kolosan dwa trzynaście jest odpowiednikiem tego, o czym teraz mówimy. I was, nas, którzy umarliście w grzechach, w nieobrzezanym ciele waszym, wespół z Nim ożywił, odpuściwszy nam wszystkie grzechy. Po pierwsze, Bóg wybacza od razu, szybko, tak? Po drugie, Bóg wybacza wszystkie grzechy. Trzecia sprawa. Bóg wybacza ciągle i na nowo, wielokrotnie. I teraz robi się poważnie. Największym problemem człowieka jest świadomość grzechu i winy i sądu. A dla nas? A dla Kościoła? Dla dziecka Bożego? Największym problemem jest grzech. I to grzech, który się powtarza. Myślę, że nie tylko ja mam z tym problem. I przychodzi moment w swoim życiu, czy w moim, w którym zdesperowany sobą pytasz się, czy Bóg jeszcze raz mi wybaczy. Czy może już jest za późno? Nie ma dla mnie nadziei.
Powiem ci tak, osobiście myślałem czasami na ten temat i doszedłem do strasznej prawdy lub myśli. Jeśli naprawdę Bóg odwróciłby się ode mnie i nie byłoby więcej szansy na przebaczenie, to życie straciłoby dla mnie sens. Bez przebaczenia życie stałoby się dla nas piekłem. Nie do zniesienia. Życie pod winą. Ale na szczęście Bóg nie może się samego zaprzeć. I mamy cudownego arcy, arcykapłana, który się nie męczy nami, nie gorszy się nami i jest przed majestatem Bożym dwadzieścia cztery na godzinę w każdej chwili za nami. siedem dwadzieścia pięć list do Hebrajczyków. Jezus może zbawić na zawsze tych, którzy przez Niego przystępują do Boga, bo żyje zawsze, aby się stawiać za nimi. Żyje zawsze, aby się stawiać za nami. Zawsze, aby się stawiać za nami. Ojcze, wyobrażam sobie Syna Bożego, mówi Ojca, Ojcze, popatrz na te przebite dłonie. Popatrz na te blizny przebaczenia. Ten Tomek upadł znowu, ale woła ze skruszonym sercem, daje mu na nowo przebaczenie. Bóg wybacza szybko, od razu, zaraz. Bóg wybacza wszystko. Bóg wybacza ciągle i na nowo, zawsze. I czwarta, ostatnia sprawa. Bóg wybacza za darmo. Na te wybaczenie nie zasłużyłeś sobie. Nie zasłużyliśmy sobie na Boże wybaczenie. Te wybaczenie nie należało mi się. Te wybaczenie jest darem łaski Boga. Dlatego, ponieważ jesteś grzesznikiem, przebaczenie jest twoją największą potrzebą. Dlatego największym darem dla ciebie jest krzyż Jezusa, który niesie ci te przebaczenie. Przyjdź i przyjmij te przebaczenie z dłoni Jezusa. Popatrz na te dłonie. Co na nie widzisz? Blizny, które uczyniły gwoździe. Przyjdź do Jezusa i poproś o przebaczenie. Przyjdź do Jezusa i odbierz te przebaczenie z Jego dłoni. Patrz na te ręce, na te blizny, bo one tam są z powodu ciebie, z powodu twoich grzechów. Nie wątp w Jego miłość. Patrz na te blizny miłości i zawołaj do Boga w skruszonym i złamanym sercu. Panie Jezu, nic nie mogę Ci dać, oprócz moich grzechów. Wybacz mi, ratuj mnie, daj przebaczenie. Potrzebuję Ciebie i Twojej łaski bardziej niż czegokolwiek na świecie. Kończąc, Kościele, teraz o nas. O naszych porażkach, upadkach i grzechach. My też musimy codziennie na nowo patrzeć na te dłonie, padać na kolana i wołać o przebaczenie. Przeciwnik chce nam wmówić, że zawiedliśmy, że nie jesteśmy godni, że nie ma już dojścia dla nas przed Boży majestat, że przekroczyliśmy granicę Bożego przebaczenia i nie ma już dla nas nadziei na nowy początek. To jest kłamstwo. To jest próba podważenia Boga, łaski, przebaczenia i miłosierdzia. To jest próba zwiedzenia nas i wmówienia, że Bóg się od nas odwrócił. To jest kłamstwo. Tak długo jak bije ci serce, Ojciec będzie czekał na powrót syna marnotrawnego.
Tak długo jak bije ci serce, możesz paść na kolana, jak celnik zawołać, bijąc się w pierś: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. I co się stało z celnikiem? Co się stało z jego grzechami? Pamiętacie? Wam Łukasza osiemnaście czternaście? Poszedł usprawiedliwiony do domu swego. Ojciec wybacza od razu, zaraz. Ojciec wybacza wszystko. Ojciec wybacza ciągle i na nowo. I te wybaczenie jest darem Jego łaski. Twoje przebaczenie za każdym razem, kiedy wstajesz z kolan, dokonuje się w imieniu Jezusa, przez Jezusa i co najważniejsze, z powodu Jezusa. Z powodu Jego blizn. Nie z powodu ciebie, twojego smutku, żalu czy skruchy. To tylko możemy Bogu dać. Ale z powodu krzyża Golgoty i tego, który na nim dla ciebie i dla mnie zawisł. Niech Boże imię, niech Ojca imię będzie zawsze uwielbiane w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.